Witajcie! W dniu dzisiejszym zabieramy Was na Mogielicę, czyli najwyższy szczyt Beskidu Wyspowego. Zapraszam Was na spacer leśną drogą w towarzystwie Uli i Mango.
Proponuję teraz, ja będę tu biegła, ona przeleci przez tą kałużę i zrobisz taki w slow motion.
Warto było uzbroić się w cierpliwość, bo nagroda była bliżej z każdym kolejnym krokiem.
Dzień dobry.
Po dołączeniu do zielonego szlaku wokół było już zdecydowanie więcej białego puchu. Momentami spod warstwy lodu i śniegu wyłaniały się śliskie kamienie. Turystom wybierającym się w tym terminie na Mogielicę polecamy zabranie raczków, których nam niestety tego dnia zabrakło. Szczyt Mogielicy przywitał nas pięknym słońcem. Poszczęściło się nam, bo trafiliśmy na krótki występ studentów z orkiestry Akademii Górniczo-Hutniczej, którzy odgrywali na wieży znane melodie.
Podziwiamy Was i ciepło pozdrawiamy, bo przyznam się szczerze, że mi w trakcie kręcenia odmarzały palce.